Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Państwu zaproponować danie mięsne i to będzie, czy będą zrazy zawijane w mięsie mielonym. Podobnie jak te wołowe, ale to będzie z mięsa wołowego mieszanego z wieprzowym. Również bardzo smaczne, również robione tak samo jak te wołowe, ale naprawdę one w pół godziny już są gotowe, można powiedzieć. Do tego się tam przyprawia sos. Tutaj już mam mięso, to też jest w sumie wołowe z wieprzowym, tak czy nie? A więc można powiedzieć, że taka oszukana opcja. Jajko całe wbiłam i daję do tego mięso mielone. Dajemy z łyżeczkę pieprzu. Moja czubryca. Tutaj są naprawdę bardzo fajne przyprawy. I naprawdę już nie musicie ekstra żadnych innych dawać. Tu macie jakby ten komplet cały. Do tego musimy dać około łyżeczki pieprzu czarnego. Do tego troszeczkę papryki słodkiej. Odrobinkę ostrej. Z każdego po trochę. I około łyżeczki na początek. Ja mam tą sól łagodną, można powiedzieć pół łyżki soli. Wtedy można w czasie gotowania jeszcze doprawić. To możemy już sobie pomieszać. Co można dać tutaj do środka, to jest ząbek czosnku. Tutaj mam pół szklanki namoczonej. Tak po prostu zalałam tą bułkę, wymieszałam. Proszę zobaczyć. I tutaj wsypujemy. Niektórzy dają całą bułkę. Można dać, ale cała bułka długo się moczy. A więc moczymy w wodzie. I teraz proszę zobaczyć. Trzeba spróbować troszeczkę. Przyprawy czuć, ale nie ma soli. A więc musimy dać jeszcze z pół łyżeczki, można powiedzieć, łyżeczkę soli. A więc możliwe, że jedna płaska soli na 1 kilogram. Ja to robię zawsze na oko, ale mówię Państwu, ponieważ Chcę, żebyście mniej więcej wiedzieli, że trzeba tej soli dać do mięsa, ponieważ mięso wsiąka, wsiąknie to wszystko. I teraz przechodzimy do porcjowania tego mięsa. Najpierw robimy takie gdzieś porcje, żeby nam się tutaj zmieściło to wszystko jak na zrazy. To mamy. Musimy poporcjować. Jeżeli na przykład wiecie, że macie 10 osób, potrzebujecie 10 porcji, to robicie na 10. Jeżeli wiecie, że macie 6, to możecie zrobić 10, 12 po dwa mniejsze troszeczkę. To już zależy od Was. Ja tutaj mam przygotowane już pieczarki usmażone. Również macie na moim kanale pieczarki z cebulką, pieczarki z masłem i z czosnkiem. Bierzemy taką jedną porcję mięsa. Bierzemy troszeczkę musztardy, będzie jeszcze smaczniejsze, jak przy prawdziwym zraziku. Troszeczkę boczku, tu mam boczek, łyżeczkę. Łyżeczkę pieczarek. Jak ktoś lubi, jak ktoś na przykład nie lubi grzybów, czy nie chce mieć pieczarek, to też proszę zostawić. Troszeczkę cebuli. Pokażę na jednym, żeby nie pokazywać 10 razy tego samego. I paprykę taką kolorową, troszeczkę do smaku. I ogórka, korniszony czy kiszony ogórek. Proszę teraz na wiosnę spróbować, bo one nieraz, te ogórki mają taki dziwny smak, żebyście wyrzucili, wzięli nowy słoik, w razie co, żeby Wam po prostu nie zepsuło smaku całego tego zraza. I teraz mamy ten zraz nałożony. Bierzemy z obu stron, zwijamy jakby, włączamy albo sklejamy. Bardzo ładnie już pachnie papryka, cebula. Naprawdę, to jest naprawdę idealne danie. Powiem Wam jeszcze raz. Tutaj mam na przykład troszkę za mało. Weźmiemy mięsa z drugiej kulki, a nałożymy do następnego troszeczkę mniej. Może być trochę mniej cebuli. Cebula musi być oczywiście świeża, niesmażona. Naprawdę cebula świeża, niesmażona bardzo, bardzo fajnie smakuje. Naprawdę dla mnie jest lepiej niesmażona. Proszę zobaczyć, już taki zrazik jest gotowy. Kładziemy na talerz i po prostu czekamy. Robimy dalej. Bierzemy te zrazy, obtaczamy w mące i kładziemy na patelnię.
I teraz obracamy na drugą stronę, żeby nam się nie spaliły. Ale one muszą się dobrze usmażyć, żeby ta skórka była taka dosyć chrupiąca. Może ja Państwu takiego jednego pokażę tu, żeby on się Wam nie rozpadł. Jak on się z tej drugiej strony obsmaży, wrzucamy cebulę z tą papryką. To jest resztka, co mi tu zostało. I resztka z tego boczku, tam również do sosu. I tutaj jest reszta z tej mąki. Miałam pół szklanki mąki. Zostawię to, ponieważ na koniec tego zrobię sosik. Poruszałam troszeczkę, żeby ta cebula spadła na dół z papryką, żeby się podsmażyło troszeczkę. I teraz już zalewamy. Mam tutaj 800 ml wody gorącej. Zalewamy około pół litra. To zależy, ile Państwo chcecie mieć tego sosu, ile ludzi jest, tak żeby one były jakby przykryte. Czyli około 600 ml czy mililitrów wody. Teraz do tego, jeżeli mamy ochotę, możemy dać troszeczkę pory, troszeczkę selera, z jedną marchewkę i to dusić pod przykryciem około pół godziny. Ja to zaraz zrobię i pokażę Państwu, jak to idzie dalej. Ziarenka daję i dwa listki laurowe. To są angielskie, to są liście laurowe. I to teraz dam tutaj marchewkę, porę. Jak to można się szybko poparzyć. Ojej, proszę zobaczyć, tak to wygląda. I proszę zobaczyć, mąka ładnie się zarumieniła. I wlewamy teraz tą resztkę wody. Kolor jest idealny. To jest to, co mówiłam, jakby Wam się tak zgęstniało. Nie przeszkadza nic. Dolewamy. Jeżeli chcemy mieć więcej sosu, to możemy dolać ciepłej, gorącej wody jakiejś przygotowanej do tego. Jeżeli chcemy mieć mniej, to możemy mieć ten wywar, ten sosik, który tutaj się nam nagotowywuje. To zależy od Państwa. To jeszcze niech się gotuje. Ja tak zostawię to. Może doleję troszeczkę jeszcze gorącej wody. I teraz wlewamy ze 100 ml śmietany słodkiej i mieszamy tutaj. I to tak ma być. Proszę zobaczyć. Możemy wlać tego rosołu, bo on już jest gorący do tego. Mieszamy dalej. Zanim wleję, wyciągnę jednego, pokazać Wam, jak wygląda na przekroju.
I teraz wlewamy to do środka. Jeszcze raz doprawiamy troszeczkę tą mieszanką ziołową. Sos, można powiedzieć, że ma konsystencję już idealną. Bardzo dobry, <laughs> ale jeszcze bym dała troszeczkę soli, bo dla mnie za mało słone. Bo to musi być słone, ale nie może być za słone. I proszę zobaczyć, teraz pokażę Wam, jak wygląda ten zrazik, można powiedzieć, na przekroju. Wbijamy się i kroimy go. Proszę zobaczyć. Tak to wygląda. Pięknie pachnie. Podobnie jak zraz. Zaraz spróbuję, powiem Państwu, czy smakowało, ale myślę, że tak. Zaraz spróbuję największy mój krytyk. A więc zrobię zdjęcie zaraz, pokażę Państwu. Zapraszam do ugotowania. Jeżeli będzie smakowało, będzie Wam się podobało, to bardzo proszę o łapki w górę. Wtedy będę miała ochotę znowu <laughs> jeszcze coś ugotować. Mam nadzieję, że mnie Państwo oglądacie, że Wam się to podoba. A więc dziękuję jeszcze raz i do widzenia.